Witajcie kochani, tutaj jesteśmy z Nalą w takich pięknych okolicznościach. Z tego miejsca chcielibyśmy Wam złożyć zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, żebyście spędzili je w gronie tych najbliższych osób, spokojnie, bez nerwów. Oczywiście, żebyście dużo jedli, a po tych jedzeniach mogli <laughs> wychodzić na długie spacery z psami i żebyście znowu mogli jeść i znowu chodzić z pieskami na spacery. Tego Wam również bardzo, bardzo życzymy, ponieważ życzymy Wam dużo spacerów, które <laughs> budują nasze zdrowie. Życzymy Wam też może nie dużej ilości prezentów pod choinką, bo w tym roku może być różnie, ale życzymy Wam przede wszystkim szczęścia i radości oraz tego, żebyście byli w gronie najbliższych, najszczęśliwszymi osobami na ziemi, a przyszły rok był dla Was obfity i lepszy po prostu i spokojniejszy niż ten rok. Tego wszystkiego Wam serdecznie z całego serca życzymy. Monika, Przemek i Nala z hodowli Lago Bianco. Do zobaczenia. Oczywiście nie zapominamy o życzeniach dla naszych czworonożnych przyjaciół. Życzymy im dużo zdrówka, dużo długich spacerów, dużo kości oraz tego, żeby jak najwięcej czasu mogli spędzać ze swoimi ukochanymi właścicielami. Tego wszystkiego życzymy dla wszystkich piesków, a w szczególności dla <laughs> wszystkich białasów oraz szczeniaków z naszej hodowli. Tutaj właśnie jeszcze Wam pokażę przepiękny Ełk oraz Nalę, która tutaj jak posąg pod tą choinką leży. No i oczywiście Ełk w paru kadrach też z innych miejsc, ponieważ jest przepięknie przyozdobiony. Tego wszystkiego życzymy wszystkim naszym czworonożnym przyjacielom i przyjaciołom.